Marcin Hakiel i Dominika Serowska niedawno powitali na świecie swojego synka, którego postanowili nazwać Romeo. To nietypowe imię szybko stało się tematem gorących dyskusji w internecie, wywołując szerokie spektrum emocji wśród fanów i internautów. Kontrowersje wokół imienia małego Romeo nie ucichły, kiedy Dominika zdecydowała się stanąć w obronie wyboru, stwierdzając, krzywdą jest imię, które ma dziewięćdziesiąt procent populacji. Za to teraz uwagę publiczności przyciągnął drogi wózek, z którym Marcin Hakiel został zauważony na ulicach Warszawy. Cena tego akcesorium, jak się okazało, była dokładnie tak wysoka, jak wielu podejrzewało, co natychmiast wywołało nową falę złośliwych komentarzy. Para, mimo że przyzwyczaiła się już do życia pod medialnym mikroskopem, musi teraz mierzyć się nie tylko z krytyką dotyczącą wyboru imienia, ale i z opiniami na temat swoich decyzji zakupowych. Jak widać, życie celebrytów rzadko kiedy jest wolne od kontrowersji, a każdy ich krok może stać się przyczynkiem do publicznej debaty. Marcin Hakiel i jego narzeczona, Dominika Serowska, cieszą się z nowej roli rodziców, eksplorując miasto z eleganckim wózkiem, który okazał się być znacznie bardziej przystępny dzięki ich popularności w mediach społecznościowych. Młodzi rodzice nie musieli wydawać około trzech tysięcy pięciuset złotych, ponieważ w ramach współpracy mogli przetestować jeden z najlepszych modeli wózków na rynku. To świetny przykład na to, jak zasięgi internetowe mogą przekładać się na realne korzyści. Dominika Serowska podzieliła się na Instagramie zdjęciem z pierwszego spaceru z synkiem Romeo, które spotkało się z ciepłym przyjęciem. Komentarze pod postem świadczą o dużej sympatii i wsparciu ze strony obserwujących. Ale szczęście! Do zobaczenia, maluszku. Śliczny mały hakielek, piękne, niezapominane chwile oraz jesteście cudowni, a synek sama słodycz. To pozytywny zwrot w mediach, który pokazuje, że publiczność potrafi być także źródłem wsparcia i dobrych emocji dla celebrytów.